Dzisiaj pokażę Wam dwa urządzenia, które moim zdaniem powinny znaleźć się w każdym domu. No bo dzięki nim mogę stać tutaj przed Wami ubrany. <laughs> Chodzi oczywiście o pralkę i suszarkę. Być może niektórzy z Was powiedzą, ok, pralka to rzecz normalna, no bo bez niej nie można normalnie funkcjonować, ale suszarka? Suszarka to jest fanaberia, przecież można sobie rozstawić w salonie tą taką dwumetrową konstrukcję stalową do suszenia bielizny. Dzisiaj pokażę Wam te funkcje, zarówno pralki, jak i suszarki, na przykładzie urządzeń firmy Samsung, które przekonały mnie do tego, żeby pożegnać się zarówno z normalną, klasyczną, starą pralką, jak i ze zwykłą suszarką na mokre pranie. Do dzieła! A oto i one, pralka i suszarka marki Samsung. Ja jestem inżynierem, w związku z tym zaczniemy od początku tego procesu, czyli od prania, a więc pralka. Pierwszą rzeczą, która zwróciła moją uwagę, jest panel sterowania. Jak widzicie, tutaj nie ma praktycznie żadnych nadrukowanych symboli i właśnie po tym można poznać pralkę, która posiada panel sterowania A I Control. I wszystkie programy, których używam, przekręcając to pokrętło, wyświetlane są na tym małym ekranie. A programów w tej pralce jest dwadzieścia cztery. To dużo, ale ona uczy się tego, jak jej używam, zapamiętuje to i wszystkie programy, których używam najczęściej, trafiają na początek tej listy. Więc jak widzicie, panel A I Control to nie jest tylko piękny design, ale przede wszystkim inteligentne rozwiązanie. Nazwę EcoBubble słyszeliście już prawdopodobnie wcześniej, ale czym naprawdę jest ta technologia? No i czy nie jest to tylko marketingowy chwyt? No więc nie jest, dlatego że detergent, woda i powietrze łączone są w generatorze EcoBubble w aktywną pianę. Ta piana wtłaczana jest tu do środka, do bębna, a następnie natychmiast wnika w tkaninę, dzięki czemu właściwe pranie zaczyna się dużo wcześniej, może trwać krócej, jest bardziej efektywne. Co mi to daje? Mogę prać w dużo niższej temperaturze, mogę mieć pewność, że mój detergent rozpuści się całkowicie, a pranie będzie idealnie czyste i na dodatek przy dużo mniejszym zużyciu energii. A skoro już mówimy o energii, ta pralka posiada najwyższą klasę energetyczną A. Włączyliście pranie i nagle orientujecie się, że zapomnieliście dodać do bębna tej jednej zawieruszonej skarpetki. To może być irytujące, prawda? Ale nie wtedy, kiedy macie pralkę z opcją Add Wash, bo wtedy możecie dodawać zapomniane ubrania na dowolnym etapie prania. A czym jest Add Wash? Widzicie te drzwiczki? No to właśnie dzięki nim możemy być zapominalscy. Ja wspomniałem o skarpetce, ale ten otwór jest wystarczająco duży, żeby na spokojnie dodać inną, większą część garderoby. Mogę na przykład dodać wcześniej uprane ręcznie rzeczy tylko na fazę płukania lub wirowania.
A co zrobić, kiedy pranie się już zakończy? Wtedy użyję suszarki. I w tym wypadku jest to bardzo proste, bo oba te urządzenia się ze sobą komunikują, więc kiedy pralka zakończy pracę, suszarka zaproponuje mi, którego programu powinienem użyć, żeby wysuszyć swoje ubrania. A co z mitem, że suszenie niszczy garderobę? No więc suszarka Samsunga korzysta z technologii pompy ciepła. To znaczy, że wewnątrz, w bębnie temperatura jest niższa niż w starych modelach z grzałką. No i oprócz tego mogę być też spokojny o moje rachunki za prąd, bo klasa energetyczna A plus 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 to gwarancja energooszczędności. No okej, ktoś powie świetnie, tylko jest to kolejny duży sprzęt w moim domu, a mam małe mieszkanie. Spójrzcie sami, dzięki temu prostemu, estetycznemu i stabilnemu łącznikowi mogę postawić jedno urządzenie na drugim, w ten sposób oszczędzając bardzo dużo miejsca. Mogę też suszarkę postawić w dowolnym miejscu, bo ona owszem może być podłączona do przewodu odprowadzającego wodę, ale może też tą wodę gromadzić w specjalnym zbiorniku tutaj na górze, który po prostu co jakiś czas będę musiał opróżnić. A ona mi o tym przypomni. A ile czasu zajmuje takie suszenie, zapytacie? No więc jeżeli na jednym i na drugim urządzeniu ustawię program super szybki, to już zaledwie dwie godziny będę miał swoje rzeczy i wyprane, i wysuszone. Muszę je po prostu włożyć do środka, do bębna, albo skorzystać ze specjalnej półeczki do suszenia na płasko, na przykład do bielizny albo do odzieży wełnianej. Mogę też ubrania odświeżyć bez konieczności wcześniejszego prania dzięki programowi AirWash. No, ktoś powie rewelacja, ale to jednak dodatkowe urządzenie w domu, które generuje zużycie energii. Tak, to prawda. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, żeby było energooszczędne, jak w tym przypadku i w tym drugim. Pewnie, że można sobie po prostu kupić tylko pralkę, ale świat jest dużo piękniejszy, kiedy w zestawie jest też suszarka. Ja się w ogóle dziwię, dlaczego kiedyś myślałem, że suszarka jest mi w ogóle niepotrzebna. Urządzenia pralka i suszarka marki Samsung uważam za sprawdzone.